Witam serdecznie, z tej strony Adam. Przed Państwem drugi już odcinek kursu poświęconego webdesignowi. W nim skupimy się na hierarchii obiektów i elementów. Zapraszam. Przedstawiam Państwu najgorszą stronę internetową, jaką znam. Prawdziwy diabeł wcielony, czyli całkowite przeciwieństwo tego, o czym sobie mówiliśmy do tej pory. Ale co tak naprawdę sprawia, że ta strona jest tak fatalna w odbiorze? Zacznijmy od rozmieszczenia elementu, a raczej jego braku. Nie widać tutaj kompletnie żadnego ładu, konsekwencji i harmonii. Drugim problemem jest wyraźny brak hierarchii. Każdy obiekt na tej stronie przyciąga naszą uwagę, wręcz krzyczy do nas: jestem tutaj, popatrz. Przez to nie czujemy się komfortowo, nie mamy punktu zaczepienia, nie wiemy, na co patrzeć, skąd rozpocząć naszą przygodę. Ogólnie taki przekaz nie budzi naszego zaufania i sympatii. Na żywo jest jeszcze gorzej, bo dochodzą dźwięki i ruszające się elementy. Link strony w opisie, ale uprzedzam, wchodzą Państwo na nią na własną odpowiedzialność. Dlatego najpierw zalecam skontaktować się z lekarzem lub terapeutą, gdyż każdy taki widok zagraża Twojej psychice i zdrowiu. Na tym przykładzie widzimy wyraźną hierarchię elementów. Na co pierwsze Państwo spojrzeli? Zakładam, że była to twarz kobiety na tle kolorowych kształtów. Później pewnie na wyraźny napis, a następnie kolejne elementy jeden po drugim. Dzięki odpowiedniej hierarchii strona sama prowadzi nas od jednego elementu do następnego. Pierwszy, drugi i tak dalej. Dzieje się tak dlatego, że nie jesteśmy w stanie skupić uwagi na wielu elementach, a tylko na jednym w danej chwili. Dobrze rozplanowana hierarchia będzie sama prowadziła nas po elementach od najważniejszego do najmniej ważnego. To, na co patrzymy w danym momencie, jest dla nas, można powiedzieć, wysokiej rozdzielczości. Reszta obrazu dookoła traci na znaczeniu, jest w pewnym stopniu rozmyta i nieczytelna. Spróbujmy wykorzystać tą wiedzę w konkretnym przykładzie. Powiedzmy, że projektujemy design dla maklera giełdowego Tomasza Kowalskiego. Co jest najważniejsze na tej stronie? Czy to, że jest maklerem z Warszawy? Czy to, że ma doświadczenie? Czy może jego zdjęcie? Kompletnie nie wiadomo, gdyż nie ma tu żadnej hierarchii. Wszystko wygląda podobnie, bez wyraźnego akcentu na jakikolwiek z elementów. Zobaczmy, co możemy z tym zrobić.
Teraz to już zupełnie inna sprawa. Z pewnością widać dużą poprawę, a tak na dobrą sprawę zbyt wiele nie zrobiłem. Użyłem kilku sztuczek designerskich, aby stworzyć hierarchię między obiektami. I właśnie tego typu umiejętności będę chciał Państwu przekazać. Dzięki temu będą mogli Państwo dowolny, losowy zbiór elementów przekształcić w realny i dopracowany projekt. Omówmy sobie teraz hierarchię, jaką tu uzyskałem. Czy mamy teraz jakiś główny punkt naszego designu? Bez wątpienia jest to zdjęcie Tomasza Kowalskiego. Kolejnym elementem jest jego imię i nazwisko, ponieważ znajdują się najbliżej zdjęcia. Następnie mamy duży, pogrubiony tekst, później przycisk na dole. Przycisk ze względu na to, że jest on dość duży, a wokół niego mamy dużo wolnej przestrzeni. Co tak na dobrą sprawę wprowadza hierarchię? Przede wszystkim wielkość i grubość elementu. Najczęściej definiują nam hierarchię. Można użyć też koloru, kontrastu, odpowiedniej grafiki, która przyciągnie uwagę, ale najczęściej używa się do tego właśnie wielkości i grubości. Więc pierwsze co zrobiłem, to powiększyłem zdjęcie. Automatycznie większy element równa się większe przyciąganie i tyle. Jasny prostokąt z obrazkiem ma dodatkowo uwidocznić i przykuć uwagę na zdjęciu. Duża czcionka i wielkie litery w pierwszym akapicie po lewej stronie ma za zadanie skierować odbiorcę właśnie w ten element w drugiej kolejności. Natomiast pogrubienie daje wrażenie, że tekst jest jeszcze większy niż w rzeczywistości. Rodzaj przycisku, jaki użyłem tutaj, potocznie nazywamy ghost buttonem. Ghost, czyli duch. Ten rodzaj przycisku, czyli z widocznym tylko obramowaniem, idealnie sprawdza się na stronie, ale nie jako główny i jedyny przycisk. Częściej jako kolejny, ten mniej, nazwijmy to, ważny. Na zakończenie tego odcinka mały bonus dla Państwa. Drugi wariant uzyskania hierarchii naszego przykładu. Proszę napisać w komentarzach, która wersja bardziej Państwu się spodobała. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka.